W dwa tysiące piętnastym roku będziemy obchodzić w Sanktuarium Matki Bożej Łaskiej w Łasku jubileusz pięćsetlecia, jak prymas Polski Jan Łaski przywiózł z Watykanu już koronowany wizerunek Matki Bożej Łaski Dzieciątka Jezus. I chcemy już teraz rozpocząć takie duchowe przygotowania tych uroczystości i te przygotowania wpisuje się decyzją księdza arcybiskupa, naszego pasterza Marka Jędraszewskiego, powołanie do Łasku i pielgrzymki, pierwszej archidiecezjalnej pielgrzymki grup Żywego Różańca, ale także zapraszamy i sztafety różańcowe młodzieżowe, i dziecięce kółka różańcowe, i plutony różańcowe, wszystkich, można powiedzieć, czcicieli Matki Bożej na trzynastego października, niedzielę, do Łasku, właśnie na tą pierwszą archidiecezjalną pielgrzymkę grup Żywego Różańca. Wszystko rozpoczniemy o dziesiątej czterdzieści pięć, kiedy za-, przywitamy pielgrzymów i zaprezentuje się miesięcznik Różaniec, aby następnie o jedenastej rozpocząć modlitwę różańcową, później po krótkiej przerwie o godzinie dwunastej rozpocznie się msza święta pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Wacława Depo, także z udziałem wszystkich pasterzy naszego łódzkiego kościoła. Po mszy świętej zapraszamy na wspólny poczęstunek, posiłek grochówką wojskową i całą tą pielgrzymkę zakończymy rozpoczynającym się o godzinie piętnastej koncertem siewców Lednicy. Tak więc serdecznie zapraszamy. Dla wszystkich uczestników pielgrzymki przygotowaliśmy także pamiątkowe różańce, dziesiątki różańca i z wizerunkiem Matki Bożej Łaskiej i błogosławionego Jana Pawła drugiego. Bowiem ta niedziela jest także dniem papieskim, ale także i trzynastego października papież Franciszek w Watykanie zawierzy Kościół Niepokalanemu Sercu Matki Bożej i my też chcemy, jako Kościół łódzki, właśnie duchowo łącząc się z papieżem Franciszkiem, w modlitwie różańcowej Kościół łódzki zawierzyć Matce Bożej.